Wszystkim w kolejnym odcinku naszej gry Zagrajmy w Medievala dwa Total War. Kontynuujemy nasze przygody w naszym państwie.
We fly Allied flags, mon ami.
E, gdzie jest moja flota? Gdzie jest moja flota? A, tu, zapomniałem.
Ships ready.
Skryli się.
Set sail.
Łączymy was.
My liege.
Ty, ty, ty.
Your will, sire.
Ty i ty. I ty.
Sire. Orders.
Na okręt w trybie now.
Aye, sire. A fine day to...
Ty, ty, ty.
Command me, sire. Orders. Sire. Orders.
Nigdy konnicy za mało.
Orders. My king.
No, w sumie jeszcze jedną mogę.
My lord. Yes.
Już będzie prawie cała armia.
Fleet ready, sire. Yes, sir.
Tu jeszcze zgarniemy.
Full sail.
Yy, kurwa, nie to, kretynie.
We can go no further this day, sire.
To, to, to i... No, jeszcze zgarniemy ty, tą konnicę po drodze. Tu jakaś armia rebeliantów.
Be gone. You are not my liege. An order. I've tried whipping them, sire, but the men are spent.
Ciebie tutaj transportuję. I będziemy musieli się pozbyć tych rebeliantów. No i w sumie mógłbym zacząć tu też powoli się budować. Armię mam, pieniążki nawet przychodzą. Ja znowu zapomniałem stopera włączyć. Po co każdy odcinek tak będzie.
Ships ready.
Bo mi teraz Francuzi nie wypowiedzieli wojny. No jest to. No a tak poza tym, ja nagrywam te-, teraz właśnie po trzecim odcinku. Będę chyba dziennie nagrywał jakieś, nie wiem, dwa, dwa, trzy odcinki dziennie. Pozwólcie, że się napiję wody. Żywiec strój, siła z gór. <laughs> Bo mi zasło troszkę w gardle, w gardle od tego gadania. No ale co, jeszcze tutaj pozostało nam trochę i widzę, że jeszcze krucjata nie doszła do Jerozolimy. Re-, rebelianci się tam tłuką z wszystkimi. I kolej jakiś tam, jakiś tam, no. Eee, no, do przywódca, dowódca, o, obiecujący dowódca, popularny.
Hmm, strach. No, spoko. Teraz pytanie, gdzie on jest. Zmarł. Hmm. No tam szkoda. O, akurat jesteś tutaj. No i tak jak właśnie mówiłem, yy, odnośnie krucjaty, widzieliście, on mi teraz zmarł tutaj. Gdybym go wysłał, on by pewnie gdzieś był tą, z tą armią, nie wiem, może tu. Tu by mi zmarł, tu by mi się armia zdezertowała. I co zrobisz? No nic, stracisz kasę.
Fleet ready, sire.
Chociaż w sumie zrobiłbym tą armię tu.
Set sail.
Tu żadnego praktycznie nie mam dowódcy. Hmm, trudno. Bywa, raz się żyje. No i teraz ty jesteś królem, tak? To najwyżej zrobimy wymianę. Ten pójdzie na okręt, ten pójdzie tutaj i rozgromi tamtą rebeliancką armię. Czemu ja w ogóle buduję tych? Pójdziemy troszkę taniej. Tu budujemy więcej tych. Okidoki. Koniec tury. No, tak poza tym jakoś, jakoś nie wiem. Nie wiem, o czym gadać. Może nie wiem, o seriach gadałem jakie będę. No może też yy, prócz Medieval i Warcrafta, jeżeli by mi komputer pozwolił, bez żadnych tam spadków F P S-ów, nagrałbym może Assassin's Creed y, Brotherhood. Ale no i tak mi muli na tym kompie, y, bez nagrywania, co dopiero z Frapsem, no, nawet Medieval mi się ścina, to nigdy mi się nie działo. No ale to jest właśnie, to jest właśnie
Your orders, sire.
yy, wina Frapsa.
As you wish.
You bring a proposition for my king?
Fraps zawsze muli komputer, komputery. Nieważne czy, czy nagrywasz, czy w
You speak honorably, friend.
Without question, sire.
ogóle coś chcesz robić, no to jest po prostu Fraps.
Stopping here, sire.
Może z, jak, z jakimiś innymi yy, wersjami będzie to ulepszane. Co to to? A, drewniana palisada. Okej. I Edynburg się rozrasta. Okej. I dżihad nieudany. Nie wiem czemu to jest taka, taka malutka armia. A, jesteś. Dobra, gdzie ten okręt?
Aye, sire.
Płyniesz, płyniesz.
A fine day to sail.
Płyń, płyń, łydko moja, płyń.
Yes.
Dobra, ty mi wypadł tu.
Marching, sire. An order.
Ty zgarniesz tą armię.
Sire. My lord. Fleet ready, sire.
I wysadzimy was tu.
Landing party away, sire. Yes, noble sire. Making camp here, noble sire.
Orders.
Dobra. W sumie tu bym zrekrutował jeszcze troszkę. Konnicy mam dużo. Tych z piechoty bym chciał.
Your will, sire. Sire.
Was mógłbym przetransportować tu, może mi się nie, może mi się nie zdezertujecie.
Orders. By your command. We can go no further today, sire.
I koniec tury. O, widzę, że tutaj coś Francja. Dwie duże armie posiada. Nie fajnie, nie fajnie. Mogłem się wcześniej pośpieszyć z, nie wiem, ekspansją na nich. Zamiast Szkocji. No Szkocji i tak nie ma się co bać. Brugia. Nie. No bo Szkocja co? Miałaby tylko te dwa państwa. Może by się tutaj na Dublin przeniosła. Chociaż rzadko się zdarza.
God's servant.
Eee, I praktycznie mieliby trzy prowincje, oni by mi w ogóle nie, nie wypowiedzieli wojny. Przynajmniej nigdy tak nie miałem, że mi wojnę wypowiedzieli.
Command me, sire.
A to zawsze się może zmienić.
Yes.
Your will, sire.
Command me, sire.
Idziemy tych rozwalić.
We shall slaughter them, my liege.
Mhm.
Orders.
Yes, noble sire.
Was tu.
Merging armies, my liege. My king. Yes.
Ciebie tu.
Your will, sire. My lord.
Całą tą armię w sumie mógłbyś zgarnąć.
My lord. As you wish.
Yes. As you...
No i już mamy też dwie pokaźne armie.
An honor, sire. An order.
Orders. By your command.
My king. We go no further today.
Ty idziesz tu, ty byś w sumie wtedy poszedł na Angers.
Yes, noble sire. As you command, my liege.
Tak mi się wydaje, że Francja też chyba chce na mnie iść. Bo tak te armie, no dość, dość pokaźne nawet są. No ale się zobaczy. Nie będę się tu rozgadywał. Mhm. Tak, tak, bierz całą swoją armię. Mi, ta, to, mi to, to, to tam na rękę.
<laughs> Odparli ich.
Sire. As you wish.
O, misja nieudana. Jaka? A, podejmij, ale to mnie to tam nie interesuje.
I cannot do that, sire.
Polska, Turcy.
If only I could, sire. Speaking on behalf of the English crown.
E? Chyba, że są w krucjacie. Tak, są chyba w krucjacie.
Approaching their dignitary, sire.
Czy gdzieś się tu pewnie klepią na tych terenach. Nie wiem, czy w tej serii, przynajmniej w tym, w tej serii, czy gram Anglią tą kampanię krótką, e, dojdą do nas, dojdziemy do tury, gdzie się pojawią Mongołowie. Mongołowie pojawiają się albo zazwyczaj tu, albo też tu. To jest po prostu praktycznie dla Turcji, Rosji, Polski, no po prostu porażka. Nie wiem, na Skype'ie piszę. Nieważne. Jak zwykle złośliwość rzeczy martwych.
My liege. By your will, sire, we shall engage.
Dobra. Przejmujemy to.
Yes, sire. We shall... Yes.
I przejmujemy też to.
We shall slaughter them, my lord. Ships ready.
No i tu się będziemy produkować teraz. Cały czas armia. A, nie, nie będę robił sta-, sta-, stacji, co ja pierdzielę. Stajni. Mhm. O, tu mogę coś doszkolić. Tu też mogę doszkolić. I to tam źli. Mam to w dupie w sumie.
An order.
Aha, i to bym chciał iść tutaj.
Yes, sire. Move it.
Okej. O! Okrążył mnie. Jaka menda. No, ale przynajmniej Angers straci. Tamtą armią pójdę na południe Francji, yy, do Bro-, Brodeu, Brodeux, Brodox.
Yes, sire. Splitting the troops.
Jakoś, o, jesteś mało lojalny. A i tak cię wezmę. Pff, nie.
Yes.
No patrzcie, jestem okrążony. Z jednej strony Francuzi, z drugiej strony Francuzi
I will only address you in battle. Come and fight me, you coward!
i z drugiej strony rebelianci.
Begone! You are not my liege!
No i tu jest dość mocna armia. Urywa.
Sire. As you wish, sire.
Dobra, chuj, przejmiemy siłą. I w sumie idziemy na pomoc, y, tamtej armii.
Ah! The day is ours, sire.
Pierdolę cię.
This is English soil now.
E, gdzie jest mój dowódca?
My king.
Czemu go tam nie ma? Hmm.
Command me, my king.
No dobra, to ty teraz będziesz dowodził tą armią. No nie wiem co tutaj.
An order.
Chyba że zrobimy tak. Trochę się nakupi najemników i zaatakujemy ich. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
They'll wish they'd never been born, sire.
Aha, on się wycofuje.
Victory!
To ciebie zaatakujemy.
Yes, sire. Moving to crush the enemy.
Dziękuję.
Victory! Command me, sire. We shall slaughter them, my lord. Yes, sire.
Yes, sire.
Was przełączę.
Combining forces, sire.
Tych w sumie bym...
Orders.
A, w sumie nie potrzebuję. Jeszcze dwa miejsca mam. No, będzie na oddział łuczników i
Your will, sire. Orders. Joining forces, my lord.
włóczników. No i dość pokaźną armię mamy. Teraz idziemy na Paryż.
We shall slaughter them, my lord. They'll wish they'd never been born, sire.
Ten jest nasz. Tu widzę, że będziemy mogli dość mocno ich wzmocnić. No, oczywiście pieniędzy nie ma. Jak zwykle.
Such is the fate of all who oppose us.
Ojej, chyba. No, Bordeaux też nie ma żadnej armii. W Toulouse może mieć coś. Widzę, że tylko na razie Paryż tutaj broni, bo dość mocno. Dwie mocne armie ma. Hmm, nie. Zrobimy tak. Pójdę od razu na południe. I z południa wyjdę mu potem na północ od strony Re- Reims. I Paryż zostawię jako ostatnią to może... O Boże. O, heretyk. Może wtedy... Yy... No. Zapomniałem. Może wtedy on się sam wykrwawi praktycznie na tym zamku, bo bronić mi się, ja lubię się bronić, często się bronię. Zawsze mi się podoba bronienie się przed, przed atakami. I znam dość parę taktyk fajnych.
Fleet ready, sire.
Dlaczego nie stąd?
Yes, my lord.
Yy, no i...
Engaging the enemy fleet.
No mi się też rozrasta.
Victory on the high seas, sire! My king.
I on się praktycznie będzie sam wykrwawiał tam.
Yes, sire. Moving to crush the enemy. Victory! Nothing can...
Dziękuję.
Ah!
Ha ha ha! Victory!
Aha, i teraz nie mam jak wyjść.
Are you joking, sire?
You are not the one I will answer to.
Dobra, zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
Ships ready! Set sail!
Nic nie zbuduję.
An order.
Czyli tak, to zostawiamy.
Yes. We go no further today.
Idziemy na Bordeaux.
We shall slaughter them, my lord. They'll wish they'd never been born, sire.
Zobaczymy Francja. O, Wen- Wenecja też jest, została wyklęta, ekskomunikowana. Najsilniejsza Francja, no pewnie. I w sumie tyle. W końcu jakieś podboje, coś się dzieje. No niestety będzie u mnie kiepsko z pieniążkami. No ale... O, Duńczycy się obudzili. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakujecie. No, zapomniałem o tym heretyku. I kolejny dowódca. O, lojalny bardzo. Bardzo fajnie. Tutaj jesteś.
Yes, Majesty.
Pal.
This is the heathen in question, my lord.
Je.
The heretic will not survive.
Not even royalty escapes God's judgment.
Yy, będę musiał zabójcę wynająć. W Edynburgu mi się tutaj złoszczą. Trzeba im pieniążki troszkę. Co to, co to, co? Yy, wojna. Mediolan, Sycylia, Wenecja, Sycylia. Aha, ci są ze sobą wojnę, plus jeszcze mają z Sycylią. Sojusz, Węgry. No, Węgry i Niemcy to tam w sumie żadna nowość. Zawsze tam byli na swojej stronie.
Command me, sire. Move! Yes, sire! Moving to crush the enemy!
Hmm?
We shall slaughter them, my lord!
Trochę mięsa armatniego.
Let's leave each other be, yes?
I koniec wojny. Albo mi się wydaje, bo tam mu się armia chyba zbuntowała na wschód od Ken. O, tutaj widzę, że Duńczycy przejęli. No, nie chcę mieć wojny z Duńczykami, wolę mieć spokój. Wszyscy się odwrócili do heretyka. Hmm, jestem heretykiem, Bóg nie istnieje.
Yes, Your Highness.
Palcie mnie za to, oh yeah.
Oh, oh.
Dziękuję.
Aczkolwiek ja też średnio wierzę w Boga. <coughs> Niemcy, Polska, no żadna nowość. Polska zawsze była biednym krajem. Zwłaszcza z położenia. Jest w sam, praktycznie w samym środku Europy, gdzie Rosja, mówię o, o, w ogóle ogólnie, że Polska jest w samym tym... Polska łączy Zachód ze Wschodem i jeżeli są właśnie natarcia z wschodu na zachód i odwrotnie, Polska jest zawsze w tym samym środku i tak jak było właśnie ze, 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 ze rozbiorami. Zachód wziął sobie część Polski, w tym Pomorze i zachodnią część ze Śląskiem, no a wschód wziął sobie wschodnią część, no tam Austrii nie liczę, wzięła tam południe. W tym no i Kraków został neutralny do wszystkich, także troszkę historii. Czemu by nie?
I have not been sent here to speak.
Okej, zamiast historii teraz trzeba tutaj ulepszać ich, pododawać wszystko. Tu się złoszczą. W sumie nie interesuje mnie to. Hmm, I tyle. Tutaj to przejdziemy tu.
My king. They'll wish they'd never been born, sire. They're dead once we breach the walls, sire.
Ciebie.
Yes, noble sire.
Który jest bardziej? Ty jesteś bardziej.
Command me, sire.
Orders.
Aha, bo tutaj są jeszcze doszkolani. Dobra, to niech się tam doszkolają. No i ciekawe, co się będzie. Aha, chciałbym też się zaraz zapytać, czy byście chcieli może parę rozgrywek z League of Legends? Nie. No już myślałem, że będę miał z nimi spokój. I kolejny dowódca. Zapraszam. W Londynie.
My king. We shall slaughter them, my lord.
Próbujemy sforsować. Pełne zwycięstwo.
Such is the fate of all who oppose us.
Dziękuję. Mamy dwie, dwie, dwa miasta.
Victory! These people now kneel before us, my lord.
Are you trying to give me an order?
O Boże.
Pieprzone Duńczyki. Zachciało się wam
I look forward to fighting you!
atakować mnie. Nie będę sobie robił mi tam... Wow. Portugalia, Sycylia. No Sycylia ma już trzy państwa, z którymi się bije. Dania, Anglia. Cesarstwo Wenecja. Też żadna nowość. Później na tą wyspę tutaj e, Cesarstwo Bizantyjskie zaatakowało. Frakcja zawarły sojusze. Portugalia, Hiszpania. No mają spoko, są blisko siebie. E, ogólnie zawarły... Aha, nie. E, zerwały. O. No to pewnie jakaś wojna będzie. Sorry, cofam to, co mówiłem. Ogłosiły, że zawarły sojusz. Węgry, Wenecja. No, są koło siebie, spoko. Niemcy, Francja. Nie spoko. Francja, Dania. Pewnie dlatego mnie zaatakowali i zawarły rozejm Polska z Egiptem. Gdyż, ponieważ... E? Zawarli rozejm, a przecież Polska będzie podbijać Jerozolimę. Na, na żądanie papieża. Nie wiem, jak to jest.
Fleet ready, sire.
I mi wywaliło grę. Dobra, wróciłem. Znowu mi jakiś crash wywalił grę. Nie wiem czemu.
Such is the fate of all who oppose us.
Dobra, tu podbijamy wszystko.
The settlement has fallen. Take the spoils of war!
Wszystkie tereny są nasze. No i teraz muszę znowu wszystko obstawiać. A Matko Boska, Częstochowska. Mhm. Tu bym pobudował dużo w Edynburgu. <coughs> Ale nie mam co.
Command me, sire.
Ty w sumie możesz już wracać.
Move! I've tried whipping them, sire, but the men are spent.
Dobra, koniec. Christophe de Paris. O, wyszedł armią z Reims. On miał tą armię? Kurde. Tak. Aha, bo ja tutaj mam dyplomatę. Już myślałem, <laughs> że jakaś krucjata jest na, Węg na Wenecję. Sorry, tak myślałem. Że... Zagrzeb to są bodajże chyba tereny Chorwacji, stolica Chorwacji. Z tego co się orientuję. No, na mapie jak widać yy, tereny brytyjskie się powiększają.
Strasznie dużo tych okrętów, no zauważyłem. I teraz mam dylemat, czy wyciągnąć armię z Angers i Bordeaux, albo z... Jak się to miasto nazywało? Zapomniałem. Z Caen. Drugie. Nie chce mi się. Znaczy z Caen na pewno nie.
I look forward to fighting you.
Angers no średnio i tutaj, bo tutaj te, te trzy prowincje praktycznie odgradzają mnie od Rennes. I praktycznie one będą często dość atakowane, tak mi się wydaje, dlatego dobrym pomysłem byłby atak, znaczy zwerbowanie tu w Nottingham armii
Your will.
Hail, my king!
i przetransportowanie ich z wysp tutaj i na, na te tereny.
Yes, sire.
Aczkolwiek no, tutaj by mi się bardziej przydała jakaś armia ze względu na, nie wiem, żeby wejść tutaj w głąb. Tutaj są jeszcze dwa miasta do przyjęcia. Tu jest, chyba, tu jest jeszcze jedno. Planujemy nad jedenastoma terenami. No i w sumie jest jak, jakoś leci. Cesarstwo niemieckie kiepskie, no dziwne. Teraz mnie nikt nie lubi, bo jestem ekskomunikowany. Pff, tak jak Wenecja. Teraz pytanie, masz tu armię? Nie masz.
You will have to fight us for this water.
Masz tu armię? Nie masz.
Engage me, or be gone.
Tutaj też nie ma.
Are you trying to give me an order?
I tutaj też nie. Czyli jest w sumie spokój.
Engage me, or be...
Ships ready!
You will have to fight us for these waters.
<coughs> Lajcik.
Man the grapples and prepare to board.
Paszło won.
Victory on the high seas, sire!
Paszło won.
Yes, sire. Preparing to board and engage the enemy.
Paszło won. I ulepszyć ich trzeba.
Our people rule these waters, sire. Man the grapples and prepare to board.
Troszkę.
Victory is ours, sire.
No, troszkę mu się cechy tam podniosły.
Yes. As you command.
U mnie znowu słabo z pieniążkami. Żadna nowość. Ten tutaj wchodzi, wychodzi, coś robi. Mhm. Szykuje się na atak na Kent. Znowu mi ktoś na Skype'ie spamuje. Pewnie kolega. Zdradzę, że to Kostek. O, tak myślałem właśnie, że jakaś armia przyjdzie. I w sumie zakończę ten odcinek. <clears throat> No bo gdyż troszkę już czasu jest, materiału też mam. Dwa odcinki, zostawię renderowanie, bo idę. Nieważne gdzie.
Yy, wrócę, pewnie się od-, zrenderują. No i może jeszcze dzisiaj je wyślę. Ewentualnie puszczę na noc. Przecież to jest praktycznie lajcik. Jeszcze z moim internetem nowym jest bardzo, bardzo fajnie, dlatego też zacząłem nagrywać. Ze względu na internet szybko mi się przesyła, dwadzieścia megabitów mam internet z Neti. Wcześniej miałem jeden <laughs> na trz-, na trzy laptopy. Także no, jeżeli ktoś siedział, to no, internet po prostu to była porażka. I teraz na lajcie wszystko szybciutko. Bardzo bym chciał, żeby się ta tura skończyła. Dziękuję. Was do szkole. Tutaj jeszcze wyjdę sobie.
Command me, sire.
Tak. Stawimy wieżyczki.
Nothing shall escape your notice in these lands, my lord.
Już jest Portugalia.
Move! Nothing shall escape your notice in these lands, my lord.
Okej.
Marching, sire.
To pójdę tu.
Yes.
Nottingham bym chciał tutaj powerbować was. Albo inaczej. Yy, nie, nie będę was produkował. Doszkolę sobie okręty pierw. Yy, tutaj jeszcze że znowu zawarli sojusz. Rozejm. Palnie. Dobra. Zapiszemy. Także to jest koniec odcinka czwartego. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.